Ten wobler to tajna broń wielu znakomitych spinningistów od Azji, począwszy przez Stany Zjednoczone aż po Europę. W Polsce mają go w swoich pudełkach i głęboko chowają przed światem łowcy jeziorowych boleni. To Megabass X Dog Junior, niewielki wobler typu Walk the Dog. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co potrafi w wodzie, ale przede wszystkim skonfrontujemy go z jego tanim odpowiednikiem z Aliexpress. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do porównania. Na tego woblera trafiłem już dobrych kilka lat temu. Kupiłem używaną przynętę na polskim forum wędkarskim i połowiłem. Połowiłem naprawdę świetnie, przede wszystkim szczupaków i okoni. Ta przynęta złowiła mi kilkanaście szczupaków. Gdyby przyjrzeć jej się blisko, to widać tutaj, że na lakierze, na pokryciu e, lakierem tej przynęty no, odcisnęły zęby szczupaków swoje piętno. Połowiłem też okoni, złowiłem kilka kleni i miałem branie potężnego bolenia. Gejzer wody niestety nie wcięte branie, ale wiem, że niektórzy na tę przynętę łowią właśnie bolenie. Wśród wielu specjalistów w łowieniu powierzchniowym ryb drapieżnych ten wobler uznawany jest jako naprawdę pierwszorzędny wybór. Klasyk, absolutny klasyk, jeżeli mówimy o konstrukcjach typu Walk the Dog. I dlaczego tak się dzieje? Bo po prostu praca tego woblera w wodzie jest naprawdę znakomita. Jeżeli już jesteśmy przy pracy, to warto wspomnieć, że są co najmniej dwie główne techniki posługiwania się tego typu przynętami. Jedna z nich to dosyć regularne, jednostajne i nierzadko dosyć szybkie prowadzenie po powierzchni wody. Wtedy wobler ślizga się raz lewo, raz prawo, raz lewo, raz prawo, takim zygzakiem. Idzie właśnie jak pies, którego prowadzimy na spacer. Inna technika na ryby, które potrzebują nieco więcej czasu na atak, to podszarpnięcie i pauza, albo jedno, dwa podszarpnięcia i pauza. Ta pauza może być krótsza, może być dłuższa, czasami nawet kilkusekundowa. Ja łowiłem szczupaki przede wszystkim z wykorzystaniem tej leniwej techniki prowadzenia i świetnie mi się to w praktyce na niewielkich zbiornikach zaporowych sprawdzało. W dzisiejszym teście będę posługiwał się lekkim i sprytnym zestawem spinningowym. Lekkim przede wszystkim ze względu na jego wagę, na jego ciężar w dłoni. On nie waży praktycznie nic, jest bardzo, bardzo wygodny, nawet kiedy, kiedy łowimy długie godziny. To wędka Team Dragon C X T sto dziewięćdziesiąt centymetrów długości, do tego Shimano Vanquish dwa i pół tysiąca S, cienka plecionka, przypon wolframowy. Nie chcemy wszakże zostawiać szczupaków z kolczykiem w postaci przynęty. Nie chcemy się też pozbywać, jakby nie było, drogich, oryginalnych przynęt w głupi sposób.
E, Ta wędka jest lekka również ze względu na swój ciężar wyrzutowy do dwunastu gramów, ale jakby nie było, ten blank ma swoją moc, o czym już miałem okazję się przekonać. Na pewno zastanawia Was, ile kosztują te woblery. Jeżeli mowa o oryginalnym Megabassie, to znalazłem go obecnie tylko w jednym sklepie w Polsce, jeżeli mowa o jego dostępności, bardzo ograniczonej, jak widzicie. dziewięćdziesiąt złotych czterdzieści trzy grosze, tyle trzeba na dzień dzisiejszy zapłacić. Cieszę się, że mi lata temu już udało się tę przynętę kupić, e, używaną na jednym z for wędkarskich. Wtedy zapłaciłem za niego, a tam trzydzieści złotych z groszami. E, tutaj kopia z Aliexpress, którą ja kupiłem za dziesięć złotych dziewiętnaście groszy. Obecnie z tego co widzę kosztuje jeszcze taniej, bo dziewięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. E, innymi słowy, za jeden oryginał obecnie kupiony w Polsce możemy dostać dziewięć kopii kupionych na Aliexpress. Ale kochani, cena to nie wszystko. Musimy dowiedzieć się, co te woblery potrafią w wodzie. Zanim jednak wrzucę je do wody, porównam je wizualnie, organoleptycznie, jak tutaj się ma jeden wobler do drugiego na pierwszy rzut oka. Tak się prezentują. No słuchajcie, pomijając to, że kolor tych woblerów jest deczko inny, no nie na kolorze się w przypadku przynęt powierzchniowych w pierwszej kolejności skupiamy. No słuchajcie, na pierwszy rzut oka te woblery, jeżeli chodzi o długość, o szerokość, o wyprofilowanie korpusu, są jak dwie krople wody. Naprawdę to e, dokładna kopia, jeżeli chodzi o kształt, e, wielkość. Nawet tutaj fakturę łuski bym powiedział, że Chińczycy skopiowali bardzo, bardzo precyzyjnie. Także na pierwszy rzut oka te woblery wyglądają w zasadzie identycznie. Różnice zaczynają się, kiedy przyjrzymy się tym półtransparentnym, półprzezroczystym korpusom, a różnice dotyczyć będą obciążenia. Natomiast żebyście mogli zrozumieć, o czym mówię, zaznaczę Wam teraz, w którym miejscu zlokalizowane jest obciążenie tych woblerów. Tak jak mogliście zobaczyć, zdecydowanie więcej obciążenia umieszczone zostało w tym woblerze. Nic więc dziwnego, że wedle deklaracji producenta jest on cięższy. Jak zmiana obciążenia wpłynie na pracę tego woblera w wodzie, przekonamy się już za moment. Oryginalny Megabass X-Dog Junior, rzucamy go do wody i przypominam sobie, jak on w wodzie pracuje, ale wiem, że pracuje bardzo dobrze. Rzut jedną ręką, leci jak z procy, jakieś pięć metrów od brzegu drugiego, a jestem na niewielkim zbiorniku pożwirowym.
Jakieś pięć metrów od drugiego brzegu wylądował mój wobler. No i teraz, tak jak możecie zauważyć, kręcę kołowrotkiem dosyć żwawo. Jednocześnie moja dłoń, mój nadgarstek pracuje tutaj, wędka jest podszarpywana, ruchy szczytówki generują pracę przynęty w wodzie, wobler przesuwa się lewo, prawo, lewo, prawo. Taka właśnie jest praca charakterystyczna dla woblerów typu Walk the Dog. Dodać należy, że gdy pracuję tą przynętą w wodzie, to wyraźnie słyszalny jest dźwięk kulek, które obijają się wewnątrz plastikowego korpusu wabika. Wobler prowadzi się lekko, niemniej jednak wymaga pewnej wprawy. Prowadzenie tej przynęty trzeba wyrobić sobie e, takie wyczucie, jakie, e, mo-, jaka moc szarpnięć, jakie ruchy szczytówką generują e, odpowiednią jej pracę. E, Teraz prowadzę ten wobler dosyć szybko i jednostajnie, ale mogę zwolnić tę pracę, pozwolić, aby przynęta zawisła na powierzchni wody, zrobić jedno czy dwa podszarpnięcia, znowu zrobić pauzę, dłuższą, krótszą. Czasami właśnie prowadzenie z takimi pauzami e, prowokuje najlepiej ryby. O, zainteresował się okoń tutaj. Okoń niewiele większy, słuchajcie, od woblera. No ale dobra, znaczy, że mu się przynęta podoba. Nie tracę czasu. Przypomniałem sobie, jak ta przynęta pracuje w wodzie. Pracuje naprawdę fajnie. Natomiast nie jest to, powtórzę, nie jest to przynęta typu rzuć i zwiń. Trzeba tutaj troszkę popracować wędką, aby to miało rację bytu. E, odkładam oryginał, biorę tanią kopię z Aliexpress. I jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, kiedy sobie porównywaliśmy te woblery. E, słuchajcie, mianowicie wielkość kotwic. Wielkość kotwic zastosowana w oryginale. Tutaj kotwic nie zmieniałem oryginalnych i w kopii jest taka sama. Nie przekonują mnie niestety te kotwice zastosowane w kopii z Aliexpress. Tutaj wolałbym wymienić i ze spokojem sobie łowić, nie martwiąc się, co będzie, gdy weźmie mi większa niż przeciętnie ryba. Ale jaja, mamy gości, kochani, na planie. No słuchajcie, wiem, co sobie pomyśleliście. Te kaczuszki są w sam raz w takiej wielkości, żeby spałaszował je gruby szczupak. Ale wiecie co? Miejscowi wędkarze bardzo lubią tutaj kaczuszki niewielkie i zadbali o to, żeby szczupaków zbyt wiele w tej wodzie nie było. <laughs> Także Raczej są bezpieczne. Mówię to pół żartem, pół serio, ale okoliczne wody są poddane dużej presji i co tutaj przekroczy magiczną barierę pięćdziesięciu centymetrów, to kończy zazwyczaj po prostu na patelni. No ale dobra, my tu gadu gadu, a tu tania kopia z Aliexpress i zobaczymy, co ten wobler potrafi. Wyraźnie cięższy, zanim jeszcze wykonałem rzut już na wędce, to czuję, że ten wobler jest wyraźnie cięższy. Hmm. Pierwszy rzut pole-, poleciał na odległość, bym powiedział, podobną jak oryginał. Wykonam zaraz drugi rzut, porównamy sobie. No już kurczę, widzę, że coś mi nie pasuje. Jeszcze z tej odległości nie widzę, ale coś mi już tu nie pasuje. Zaraz się dowiemy, o co chodzi. Wobler powoli się zbliża. Prowadzę w taki sposób jak do tej pory. Oj, kaczka tu odgania <laughs> mojego woblera. A! Słuchajcie, kaczki się zainteresowały, ale ryby niespecjalnie póki co. Jej pierwsza uwaga, pierwsza obserwacja. Ten wobler ma drobniejszą pracę niż, niż oryginał, no ale więcej jest też ołowiu. Wydaje mi się też, ale nie chcę zapeszać, że ten wobler wcale po powierzchni wody nie pływa. Jeszcze jeden rzut. Pierwsze co, na czym się skupię, to odległość, jaką uzyskam, odległość rzutu. No, mimo że cięższy, to poleciał bliżej niż ten oryginał, a muszę dodać, że jak na swoją wagę, to oryginał leci naprawdę nieźle. Przy podszarpywaniu e, szybkim, jednostajnym, przy prowadzeniu takim jak na początku wcześniej. Och, już muszę <laughs> uciekać, bo kaczka go chce zjeść. E, no słuchajcie, ciekawie, ciekawie, ciekawie to wygląda ten test. Dobra, jeszcze jeden rzut, spróbuję wolniej poprowadzić tego woblera, to mi sporo powie o tym, co potrafi. No leci słabiej, leci gorzej niż oryginał. Szarpnięcie, szarpnięcie, spokój. Okulary e, Smitha, bardzo dobre okulary, które kupiłem sobie z myślą o łowieniu pstrągów, <laughs> ale zabieram je przy każdej okazji spinningowej nad wodą. Pozwalają mi stwierdzić, że coś jest ewidentnie nie tak z tym woblerem. Coś jest tutaj na rzeczy. No tak, e, chyba muszę coś sprawdzić. No tak, gdybym czytał opisy przynęt, które <laughs> zamawiam na Aliexpress, to pewnie bym niektórych nie zamówił. Słuchajcie, no czarno na białym było napisane, ale oczywiście dałem się złapać. Zobaczyłem, ho, wygląda jak Megabass, muszę to mieć. Wobler tak naprawdę jest tonący. O ile oryginał jest pływający i tylko wyłącznie pływający, o tyle ta kopia z Aliexpress nie tylko więcej waży, ale też dzięki tej wadze Tonie. Prowadzony ten wobler szybko, jednostajnie, zakosy robi mniejsze, mniej odjeżdża niż oryginał Megabassa. Prowadzić wolniej albo zatrzymywać się go nie da, nie ma to sensu, ponieważ po prostu wtedy ta przynęta tonie. I żebyście mnie źle nie zrozumieli, ja wiem, że są przynęty typu Walk the Dog, które są tonące, robią je chociażby polscy rzemieślnicy i to ma swoje uzasadnienie w praktyce, zwłaszcza gdy chce się dalekosiężną przynętę otrzymać, natomiast ta przynęta wcale nie jest dalekosiężna. Po drugie, praca tej przynęty względnie jakoś tam mi się podoba, gdy prowadzę ją szybko, chociaż wolałbym, żeby robiła większe zakosy, natomiast prowadzenie wolne te, tej przynęty no mija się z celem, ona po prostu zaczyna tonąć. Już nie mówiąc o zatrzymaniu tej przynęty w miejscu, ona wtedy po prostu tonie. I to w taki sposób, że no nie wygląda to raczej atrakcyjnie, moim zdaniem, dla ryb. Ach, słuchajcie, no sam sobie winien jestem, mogłem przeczytać opis przynęty na Aliexpress, no ale jednak wygląda, wygląda jak jota w jotę, no wygląda tak samo jak oryginał, taki sam korpus, taka sama długość, szerokość. Na pierwszy rzut oka jak dwie krople wody, pomijając oczywiście to obciążenie, które jest widoczne w półtransparentnym korpusie, no niestety ta przynęta, zawiodłem się na jej pracy w wodzie. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje taniego woblera powierzchniowego z Aliexpress, to i tak tego woblera nie kupujcie. Można kupić dużo fajniejsze przynęty na Aliexpress. Zresztą nawet podawałem na swoich filmach propozycje od widzów, którzy z dobrym skutkiem kuszą klenie i bolenie chociażby na podobne przynęty. Jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, co to za walk dogi, to podlinkuję w opisie tego filmu i w komentarzu pod filmem materiał, w którym omawiam ciekawe przynęty powierzchniowe z Aliexpress. No słuchajcie, było to ciekawe porównanie. Ostatnio, przypomnę, zestawiałem ze sobą Westina Swim Glide Bite. To bardzo fajny, łowny jerk. I okazało się, że w zasadzie jota w jotę oryginał i kopia z Aliexpress mają taką samą pracę w wodzie, a więc jeżeli kopia jest równie dobra, no to można śmiało w nią zainwestować. Tutaj w tym przypadku ta kopia z Aliexpress to rozczarowanie. Oczywiście mogłem być bardziej czujny, mogłem przeczytać opis i nie naciąć się na to, że kupuję coś, czego zupełnie mi nie potrzeba, czego nie chcę. Ja nie kupiłbym tego woblera, gdybym zdawał sobie sprawę, że on jest tonący. Wiedziałem, że nie do tego typu prezentacji szukam woblerów na Aliexpress. Jeszcze raz powiedzmy to sobie głośno. Tutaj oryginał Megabassa X Dog Junior, tutaj jego kopia z Aliexpress. Moim zdaniem kopia zupełnie nietrafiona, kopia, która nie potrafi przede wszystkim tylu akrobacji w wodzie, ile możemy oczekiwać od oryginalnej przynęty.
E, Przez to, że Chińczycy obciążyli mocniej ten korpus, przez to, że ta przynęta stała się tonąca, e, sporo niestety wariantów prezentacji, zwłaszcza tej leniwej, z zatrzymaniami na powierzchni wody nam odpada. Wydawałoby się, że więcej ołowiu w korpusie przynęty to także dalszy zasięg rzutu. No w tym wypadku okazało się to, że jednak tak jeden do jeden nie jest. Ta lżejsza przynęta, oryginalna przynęta, oryginalny Megabass leci zdecydowanie dalej. Jeżeli ten materiał się Wam podobał, koniecznie zostawcie łapę w górę, zjedźcie na dół i dajcie w komentarzu znać, co sądzicie o porównaniu, które dla Was zrobiłem. Może macie inne przynęty na Aliexpress, które chcielibyście, abym porównał dla Was. Jeżeli macie pytania, to również w komentarzach je zostawcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie z Wędkarskiego Pudełka, no to pora to zmienić. Zjedźcie na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwoneczek, a wtedy nie ominą Was powiadomienia o nowych materiałach, które publikuję regularnie co tydzień w piątek o godzinie dwudziestej. Ten materiał nie był sponsorowany przez firmę Megabass, nie był sponsorowany przez Aliexpress ani przez żadną markę obecną na tej chińskiej platformie zakupowej. Ten materiał powstał dzięki środkom zebranym na Buy Coffee dwa. Jeżeli chcecie wspierać powstawanie podobnych materiałów, macie taką możliwość. Zjedźcie do opisu filmu lub do komentarza pod filmem. Tam podlinkowuję platformę Buy Coffee dwa, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę. Gorąco za takie wsparcie dziękuję. Och, kochani, spodziewałem się szczerze mówiąc, że po raz kolejny znajdę dla Was świetny, tani zamiennik oryginalnej przynęty, oryginalnej japońskiej przynęty, która łowi mnóstwo ryb w różnych zakątkach świata, a w Polsce bolenie, klenie, szczupaki, okonie. No niestety nie tym razem. Ta przynęta, jej praca w wodzie po prostu mi się nie podoba. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam połamania kija na takiej rybie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!